No witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska, Lolunia i Dianusia Firkowskie, tak Lolunia, moja malutka dziewczynka. Ona sobie lubi tutaj ze mną na foteliku posiedzieć. Dla Diany trochę za ciasno, więc Diana sobie zawsze leży w pracowni albo tutaj na przed pracownią. Właśnie poszła do pracowni, bo jej za ciepło. Dzisiaj piękny, słoneczny dzień, więc stwierdziłam, że już czas robić, kisić, przetwory robić. Już jest ten czas, więc właśnie robię. Ogórki kiszę. Może dwa słoiki zrobię. Nazbierałam liście. O, jakiś ptaszek. Już powiem, już sekundę, bo o, czosnek chcę sobie obrać. Ja dużo czosnku daję, bo y, nie mam chrzanu. Ogólnie nie daję chrzanu, bo nie mam. Nie chcę się jechać specjalnie do sklepu po laskę chrzanu, więc nie daję chrzanu. Ogólnie mam y, liście, liście. Y, zawiesiłam się, bo właśnie wpadł mi pomysł, wpadł mi pomysł. Liście wiśni i liście, liście czarnej porzeczki. Wpadł mi mianowicie pomysł na dzisiejszą realizację. Właśnie, co dzisiaj zrobimy? Oglądajcie, a zobaczycie. Będą liście. <laughs> Ale nie tylko do ogórków. Różne liście. Zobaczycie jakie. Mam nadzieję, że dwa słoiki dzisiaj zrobię ogórków.
Mm. Są gotowe moje pierwsze słoiczki ogórków. Chciałabym chociaż pięć w tym roku nakisić, bo mamy już zarazę, więc nie za wiele mi chyba tam już plonów zostaje. Ale może pięć mi się uda zakisić, to by było super. A ja idę teraz zbierać liście. Zbierajmy liście klonu. Zbieram liście klonu, lipy, morwy i, i, i nie wiem, jeszcze drzew. Trzy gatunki różne i Wam pokażę, co będziemy z nich robić, więc ja idę zbierać liście. Moi kochani, przyszłam z ogrodu i sobie zbierałam jeszcze piękny widzę, już od jakiegoś czasu miałam ochotę wykorzystać właśnie ten przegorzan, który mi pięknie w ogrodzie kwitnie, i mikołajki, które też mi rosną, są przepiękne, pięknie się zasuszają i kochani, używajcie wszystko z ogrodu, co macie, używajcie, to jest po prostu yy, dla Was darmowa lekcja florystyki, e, nauka właśnie z kwiatami, które sami uprawiacie, to wykorzystujcie je do różnych fajnych dekoracji. E, I nie słuchajcie jakichś tam zabobonów i e, naprawdę jakichś, nie wiem, złych jakichś e, wibracji na temat <laughs> roślin. Rośliny należy wykorzystywać zawsze, wszędzie, we wszystkich okazjach. Po prostu one są cudem Matki Natury, więc cieszmy się tym i używajmy. Zobaczcie, mam liście winogrona. Kilka tych liści zerwałam sobie. Mniejsze, większe, różne. Mam liście również, o, mojej morwy, która tak, o, też wygląda. Mnóstwo tej liści, tych liści też mam. Mam liście lipy, o, zobaczcie. Mam dużo różnych liści, więc co będzie z tych liści robić? No, chyba znacie metody robienia y, różyczek, kwiatków z liści. Ja mam swoje stare, już sprawdzone jako dziecko, już się bawiłam liśćmi, bo kiedyś e, to po prostu e, ogródek, e, podwórko, e, wszystko co nas otaczało, to było nas, nasz jedyny plac zabaw, więc ja to kombinowałam zawsze z liści różne, różne, różniste po prostu dekoracje i taki mój, mój, ja nawet, słuchajcie, nie, nie oglądam co tam w internecie, nie mam na to czasu, kto co tworzy, jakie cuda. I ja to po prostu sobie zawsze składałam taki liść w taki, no taką jedną połóweczkę, sobie tak najpierw taki dzióbek robiłam, zakręcałam, a później to yy, przekładałam raz tak, że ten liść sobie tak przekładałam raz tak robiłam i raz tak i robiłam taką właśnie różyczkę, ale to jest moja różyczka. I teraz o, popatrzcie, i znowu będę sobie ten dokładać listka I przekręcać sobie ten listek w różny, w różny sposób i on mi się będzie tutaj tworzył właśnie taką różyczkę. I z tych różyczek właśnie sobie robiłam zawsze, to są, yy, ja, ja cały czas powtarzam, moje wymyślone od dziecka, tak sobie po prostu już robiłam te, te kwiatki w różny sposób, zakręcałam i się tak bawiłam, tak? No my nie mieliśmy zabawek, nie stać by było nas na to, więc ja się zawsze bawiłam właśnie tymi różnymi roślinami, które można było w ogrodzie pozyskać. Więc taką oto y, moją, moją dziecinną różyczkę brałam y, zawsze gdzieś y, jakimś sznureczkiem, drucikiem, gdzieś ja miałam jakiś drucik, gdzieś położyłam, o tutaj leży, i przywiązywałam. Więc jakimś sznureczkiem czy czymkolwiek macie, związuję sobie po prostu to i będę wklejać do mojego y, wianka. Również taką metodą, którą też pamiętam od zawsze, o takie różne różyczki, takie różne wygibasy będziemy tworzyć z liści. Każdy może sobie w internecie na pewno znaleźć takie metody, jak tam wypleść coś z liści. Różne te, te listki są. Ja też mam taką metodę najprostszą na świecie. To po prostu wszystko nakleję, ja wszystko, słuchajcie, na klej na gorąco kleję. Można te, te różyczki moje też e, kleić na gorąco. Zaraz pokażę jeszcze inną metodę. No tutaj to jest też taka prosta, prosta, na jakimkolwiek naczyniu, który stary macie, żeby sobie po prostu przyklejać tutaj różno, różne warstwy tych listeków. I tak do... Ja najpierw zawsze robię kołnierzyk na zewnątrz, bo lubię mieć tak na zewnątrz fajne, żeby tam mi tam ogonki nie wystawały. To zawsze sobie na zewnątrz robię najpierw jedną taką obwódkę, żeby fajnie to wyglądało. A później jadę do środeczka i też mam taką fajną, pokażę Wam yy, wtedy yy, taki fajny kwiatuszek. I jeszcze jakiś tam trzeci mam, yy, trzecią metodę też mam tych, z tych listków. Później ogonki sobie obetniemy, nie musimy teraz obcinać. I to wszystko tak naprawdę tak, yy, kleju nie widać, bo te roślinki, wszystko w środku zostaje. Ja na niskim, że tak powiem, nagrzaniu pistoleta, pistoletu robię, więc to się tutaj nic nie dzieje, nie pali się nic, nic a nic. No a jeszcze jedną kryskę objadę w koło i zaraz pojadę do środeczka, tak? Czyli odwracam po prostu listek i będzie do środeczka, ale zaraz też będziemy jeszcze robić jakieś różyczki i porobimy takich, no nie wiem, z koło dziesięciu takich różnych kwiatków poróbmy i będziemy zaraz jeszcze wyplatać sobie mchem nasze, nasz wianek. Wypleciemy sobie zaraz mchem.
I, i co? I będziemy robić dekoracje. A w tych dekoracjach będzie jeszcze wrzos, więc możecie taką dekorację zrobić jak i na cmentarz, jak i do postawienia na stole. O, teraz będę sobie odwracać. Teraz ogonek na zewnątrz, a listek do środka, tak? O, i do środeczka wciskam tam sobie ten listek, żeby mi fajny kwiatek w środku wychodził. No i zobaczcie. Ach, odwrotnie zrobiłam, to nic nie będzie widać. Mm, właśnie, jak chcecie na zewnątrz, yy, tym jasnym czy, czy, czy ciemnym, to, to już wasza decyzja. Każdy sobie tutaj po prostu będzie to mógł robić. O, ogonki teraz na zewnątrz. Wcześniej były do środka, żeby stworzyć fajną rozetkę, a teraz robię ogonki na zewnątrz. I tak o. Taka prosta metoda, najprostsza na świecie. Możecie większy pojemnik, mniejszy pojemnik nie, i różne tej wielkości kwiatki Wam wyjdą. Więc to jest naprawdę dla każdego. W liście mamy wszyscy w koło. U mnie to jest tyle liści, że <laughs> co nie miara. Więc ja sobie zaraz tutaj liściowe kwiatki zrobię. I kochani, one się pięknie zasuszą, nic z tym się nie dzieje. Po prostu na takim wianku naprawdę fajnie będzie nawet teraz na taras postawić sobie taki wianuszek. No po prostu fajna dekoracja. Uważam, że to jest naprawdę fajna dekoracja, więc róbmy takie właśnie rzeczy. To jest super sprawa. Już Wam pokazuję, już skończyłam właśnie. O, już odklejam. Jak to wyszło? No zobaczcie. O, i teraz mogę sobie ogonki odciąć, jak mi gdzieś przeszkadzają. O, taki kwiatuszek wyszedł, widzicie? Prawda, że fajny? I taki kwiatuszek, o, możemy sobie te ogonki jeszcze podcinać w środeczku, żeby nam nie przeszkadzały w dekoracji. Albo sobie wcześniej liście urywajcie z, bez ogonków. Mi się nie chciało po prostu. I taki oto kwiatuszek mam. I takie kwiatuszki będziemy tutaj, słuchajcie, sobie e, uwijać. I te, czy pączuszki, czy pączusie z kwiatuszków, czy takie właśnie jakieś różyczki. Zaraz jeszcze podokładamy jakiegoś kwiatuszka takiego e, właśnie pod tytułem, że można sobie zrobić taki mały z listków, tak? Sobie zakręcę dzióbeczek i tutaj sobie z listków tylko będę teraz doklejać, tak? Ja sobie zrobię w taki, takie falbanki z tego listka i będę sobie tutaj po prostu doklejać, tak? Pyk. I następny. Zrobię sobie falbankę. Pyk.
I następny. I tak sobie będę doklejać takie falbanki z tych listków moich. I zaraz stworzę znowu jakiś piękny kwiatek. O, tak dołożę. I jakikolwiek Wam wyjdzie, nie muszą Wam tutaj cuda wychodzić, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyście się trochę pocieszyli tym, co robicie, potworzyli coś nowego i wyjdzie Wam właśnie takie fajne, takie różnego rodzaju yy, kwiatuszki, tak? Nie muszą być to naprawdę idealne, piękne róże. O, więc mamy już tutaj też kwiatuszka takiego uwitego, więc każdy kwiatuszek, który no z tych dużych liści na pewno fajniejsze wychodzą. Ja zrobię sobie kilka jeszcze na szklaneczce z lipy, kilka sobie zrobię i zaraz będę, słuchajcie, yy, obtaczać mój wianek. No i obtaczam sobie teraz mój wianek mchem, żeby ładne dekoracje na nim zrobić. Dzisiaj jest tak gorąco, że psy nawet nie mają siły chodzić. <laughs> No więc spójrzcie, kochani, już mam wianek, obtoczyłam sobie mchem. Możecie sobie jutą obtoczyć lub fizeliną, jakimi chcecie materiałami. No i zrobiłam sobie kilka moich różnych kwiatków z kieliszka i takie wyplatane ręcznie moje dziergane takie zawijaski. I oczywiście będę teraz przyklejać jeszcze przegorzan i e, mój piękny Mikołajek, więc kochani, działajcie z takich naturalnych materiałów, a zobaczycie, jaki piękny efekt będzie. Więc ja sobie teraz będę tu układać i e, przyklejać te właśnie rzeczy, więc ja działam.
Dorzucę kilka gałązek mojego wrzosa. I zobaczcie, tak wygląda już mój wianek z przegorzanem i dekoracjami z liści. Czyż nie proste, czyż nie tanie, czyż nie efektowne? Kochani, działajcie, twórzcie takie właśnie dekoracje. I jeszcze do tego można tutaj wrzucić miseczkę z waszymi wrzosami i zrobić piękną kompozycję na pomnik. Zobaczcie, dwa wrzosy można posadzić do takiej miseczki i będzie przepięknie wyglądać, ale miseczkę nie zostawię tak. Również okleić można tutaj mchem po to, żeby właśnie nie rzucała się w oczy w moim wianku z mchu. Jak będziecie mieli na przykład wianek z juty czy wianek z innego materiału, również oklejcie go mm, tym samym materiałem, y, tą miseczkę, żeby nie było widać tego plastikowego, wiecie, akcentu miski. Nie musicie całej, wystarczy do połowy. Widzicie to? Zobaczcie. I nie widać w ogóle miski. I moje dwa wrzosy.
I co myślicie o tym? Możemy jeszcze tutaj w szczeliny, jak nie będziemy wsadzać yy, w ziemię, żeby uzupełnić tutaj troszkę mchem tą przestrzeń. I czyż nie piękna, prosta dekoracja? Jak Wam zostanie przegorzan, możecie sobie wetknąć z dwa, trzy do środka, do doniczek. Albo Mikołajek. Oto piękna kompozycja, albo do postawienia teraz już powoli się zaczynają dekoracje jesienne. Wrzosów już jest cała gama, można kupować wszędzie. I dekoracje w ogrodzie macie. Róbcie sobie teraz już powoli dekoracje, czy na pomnik, czy na e, taras, czy do domu, czy na balkon, gdziekolwiek e, macie możliwość postawienia takich pięknych dekoracji, stawiajcie i cieszcie się własną pracą, własnymi dziełami sztuki, własną pracą waszych rąk i ogrodów, ciężką pracą, którą robicie w ogrodach. Wiem, bo sama je robię, więc bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie, za subskrypcję. Oczywiście zbieram zamówienie na Wszystkich Świętych, maila na koniec podaję. Dzisiaj zrobiłam sobie taki lekki na Wszystkich Świętych dekorat, lekką dekorację na Wszystkich Świętych, żebyście widzieli, że można z natury robić takie piękne rzeczy, a już powoli trzeba myśleć o tym. Więc bardzo serdecznie dziękuję i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia! Pa!